T V G dziewięć. Znowu jesteśmy u Aldony, która zjechała z Anglii po długoletniej emigracji do Polski i to na ścianę wschodnią i już przywiozła swoje piękne cygańskie koniki. Rasa Gypsy Cob, zwana też Gypsy Vanner. Tutaj drugi. Ej, pokaż się. Piękny jesteś. A część tutaj zablokowana na razie. To jakieś złośliwce, które się tu jeszcze nie przyzwyczaiły i wierzgają i trzeba je trzymać w zamknięciu. Tej właśnie stajni krytej strzechą. A tutaj Aldona z sąsiadami grodzi wybieg dla koni.